Widzowie, pokażę wam niezły tutorial na płatki. Oczywiście takie płatki to są nudne. Patrzcie. Po prostu to, lewasz do miski sobie płatki. A moi dzięki mnie poznacie nowy sposób. Te, no te, tylko że bo może tylko to będzie miało tyle kalorii. Ale trudno. Co, co można sami sobie pozwolić. Dodajemy, jeżeli macie takie małe neczki, jak nie macie, to zamówcie sobie na Allegro tam czegoś, patrzcie. Kurde, ona mi się wysypała. Patrzcie, dodajecie sobie takie pianeczki. Hmm, dodajmy jeszcze trochę. Damy jeszcze troszkę pianeczek. Dobra, starczy. Teraz dajemy troszkę kakałka. O tak troszeczkę. O, na przykład pół takiej łyżeczki. Okay. Dajemy troszkę posypeczki. Dajcie, nie za dużo. No, o, okej, okej, okej. Czekaj. Nie, czekaj jeszcze. Bo nie jednym dodałem. Co? Myślicie, że... No i co? Macie swoje eleganckie, może trochę kaloryczne dania, ale obiecuję, będzie pyszne. No i zostawcie lajka i suba za taki zajebisty przepis.